Rozmyślanie dwudzieste pierwsze. Na środę. Strać tego, a wypuść nam Barabasza. Przedstaw sobie Pana Jezusa z Barabaszem porównanego, za gorszego od Barabasza osądzonego. Punkt pierwszy. Powiada Mateusz Święty. A przedniejsi kapłani i starsi namówili pospólstwo, aby prosili Barabasza, a Jezusa stracili. A Marek Święty mówi, że na to podpuszczali rzesze. Zważ. Właściwie pospólstwo, które pospolicie o rzeczach sądzi, według zdania panów, obaczywszy, że Piłat i Herod na śmierć pańską nie nastawali, poczęło się było na zdanie ich nakłaniać i przeto dopiero kapłani namawiać ich, pobudzać przeciwko Chrystusowi poczęli. Czemuż się kapłani między wami nikt nie znalazł, co by był za Panem Jezusem namawiał lud? A ty, gdy widzisz, że się na kogo spiknął, a niesłusznie, stawasz, że też przy nim? Zdaj się na Boga, choć też przeciwko tobie namawiać będą drugich. Uważ, iż wyraźnie powiada Mateusz Święty, że i starsi namawiali lud przeciwko Panu Jezusowi. I ty masz już snać lata, a namawiasz, że do Pana Jezusa, czy odmawiasz od Niego? O jako często lata stare nie poprawiają, a ciebie lata twoje dalsze czy łączą z Panem Jezusem? Proś Pana Jezusa za starszych w latach, aby przykładem byli do Boga drugim. Uważ, iż nie tylko namówiła ta starszyzna, aby się lud odezwał, że woli Barabasza, ale żeby on prosili, chcąc tą prośbą zniewolić sędziego i upewnić się, że Chrystusa zgubi. A ja Ciebie, Ojcze Przedwieczny, proszę, daj mi Syna Twojego. Proszę i Ciebie, dobry Jezu, daj mi się miłościwie.
Porachuj się, czy też i ty nie wprawiasz się sam w grzech i zatracenie duszy swojej? O Panie mój, niech prośby moje do Ciebie się obracają. Punkt drugi. Łukasz Święty tak wyraża głosy żydowskie. Strać tego, a wypuść nam Barabasza. Uważ, czemu też to, mianując po imieniu Barabasza, nie mianują imienia Pana Jezusowego, ale tylko mówią: strać tego. Widać rozumiejąc, że niegodzien był Pan Jezus imienia, które miał. Ojcze przedwieczny, dokąd to zaszła złość ludzka, że Chrystusa z tego imienia złupiła, któreś mu Ty uprzywilejował? Nazwij Pana Jezusa serdecznym uczuciem. Tyś jest Pan Jezus. A Ty godzien żeś tego imienia, które nosisz? Uważ, iż tak snać starszyzna zaostrzyła była złą namiętność w pospólstwie przeciwko Panu Jezusowi, że i mianować Go nie chcieli i mieli za niegodnego, aby Jego imię w ustach ich postało. Wyście to raczej niegodni, abyście imię Jezus w usta swoje brali. Ofiaruję Ci, Panie, na wynagrodzenie tej pogardy nabożeństwo, z jakim imię Twoje zwiastując Najświętszej Pannie wymówił anioł, wymawiali Maria, Józef i cały Kościół katolicki. Uważ, iż jesteś człowiekiem rozumnym. Nadto jesteś chrześcijaninem. Nadto udałeś się na ten stan duchowności i jaśniej widzisz, co za godność jest Boga, niżeli widziało żydostwo, co za godność Chrystusowa względem Barabasza. Czemuż przecie, odważając się na grzech, Bogiem gardzisz, o Niego nie stoisz? Nie wiem, Panie mój, jak się z tej złości, jak się z tego głupstwa sprawię. Wiele żeś też razy odważył się na tę zniewagę boską? Widać, zliczyć byś tego nie mógł.
O Panie, daj mi raczej po tysiąckroć umrzeć, niżeli w to głupstwo wpaść. Punkt trzeci. Pyta się Piłat według Mateusza Świętego. Cóż tedy uczynię z Jezusem, którego zowią Chrystusem? Zważ, iż złość żydowska nie mianuje po imieniu Pana Jezusa, a Piłat go Jezusem i Chrystusem nazywa, bo godniejszy, bo lepszy był przed Bogiem niż oni. I Bóg dał mu to, że na te imiona wspomniał. A ty będziesz że godzien przy śmierci swojej to imię wymówić? A wiesz, sędzio, co masz uczynić z Panem Jezusem? Masz go na stolicy twojej posadzić, do nóg jego upaść, przeprosić. Wiesz, co masz uczynić z Panem Jezusem? Masz za tę śmiałość przeciwko Niemu pokarać przynajmniej tę starszyznę, chyba żeby im to darował Pan Jezus. Uczyń i to, abyś go w sercu swoim miał. Oby się, Panie mój, Ciebie i sercu mojemu dostało. A w końcu poradź się matki Jego bolesnej, co ci z nim czynić każe, a jeżeli radzić ci będzie, abyś to zbolałe ciało na łonie jej złożył, usłuchaj rady jej. Zważ, gdy ci się okazja grzechu trafi, mów sobie, cóż ja uczynię z Bogiem, a On jest dobro najwyższe, miłować Go chcę, obrażać nie chcę. Cóż ja będę czynił z Panem Jezusem? I zali się tak wielu ranami nie dokupił u mnie miłości? Czemuż Go grzesząc zasmucać mam? Masz przed grzechem w duszę twoją wlaną łaskę pańską, koszt krwi Pana Jezusowej, a ona jest skarbem nad skarbami, perłą nad perłami. Cóż z nią uczynisz? Masz, że ten koszt krwi Pana Jezusowej podeptać? Tę perłę grzesząc w gnój wrzucić? Pragnę, Panie mój, skarb ten drogi chować, nie tracić.
Uważ, takeś w grzechy daleko zabrnął, że Bogu, po ludzku mówiąc, naradzać by się potrzeba, co ma z tak wielkim grzesznikiem czynić. Niech mi, Panie mój obelżony, pomogą akty Twoje, któreś w ten czas miał, gdy te słowa sędzia mówił. Przyjdzie czas konania Twojego, w którym, po ludzku mówiąc, pytać się Trójca Święta będzie, co z Tobą uczynić. A na czemże tak stanie? Męko Pana mojego, pomóż mi teraz, zawsze, pomóż w ten czas. Rozmowa. Spytaj się duszy swojej, cóż tedy uczynię z Panem Jezusem? Kochać Go i miłować będę, nad mękę Jego z goryczą wewnętrzną przynajmniej łkać będę.